Ach, mam pełno piasku w klapkach. Nie cierpię tego. Dość tego, ściągam je. Będę niosła w rękach. Och, to miał być wspaniały dzień, a wyszło jak zawsze. O, to jest genialny pomysł. Dlaczego na to nie wpadłam?
Ale fajna impreza. Czekajcie, muszę się napić. Hej, też ci dolać?
Oj, ale wieje? Nie podnoś się.
Nie, tylko nie prowiant.
Tu jest zbyt wietrznie. Chodźmy.
Czekajcie! Wiem, co robić. Zaufajcie mi.
W sumie to czemu nie?
I co tu robić? Chcą iść do domu. Muszę coś wymyślić. Byle szybko. Kończy mi się czas. Zaraz, blaszka na mafinki. Będzie idealna. Hej, wróciłem! Podano do stołu. Widzicie? Teraz wiatr niczego nam nie zwieje.
Wow, sprytne. Imprezka uratowana.
Ach, dzień na plaży. Chodźmy.
Łap! Świetnie ci idzie bieganie i odbijanie piłeczki. Czas na selfie. Ach, ale przyjemne słoneczko.
O, wszystko mnie piecze.
Nie dotykaj mnie.
Nie mógłbym nawet, gdybym chciał.
I co teraz zrobimy?
Czekaj, chyba mam pomysł. Mamy przecież aloes. Możemy nim ukoić spieczoną skórę. Wezmę nóż i przetnę wzdłuż. O tak, widzisz ten żel? Zdejmę go łyżeczką. Super! I wkładam go do blendera. Jeszcze pokrywka i miksujemy. I już. Zrobił się bardziej wodnisty, więc mogę go wlać do foremek na lód. Teraz pozostało już tylko to zamrozić. Gotowe! Spójrz na te aloesowe kostki. Okej. Patrz na to. Chłodzi i jednocześnie koi. Aloes jest świetny na poparzenia. Popatrz, moja skóra od razu wygląda lepiej.
Wow, daj mi jedną.
Mamy całą foremkę. Bierz ile chcesz.
O, jak przyjemnie! Nie ma to jak piknik na świeżym powietrzu. Zwłaszcza z takimi pysznościami. Trzeba się nawodnić.
O! Na łonie natury śpię jak zabity. Fu, to ode mnie tak śmierdzi? O, mam pewien pomysł. Zawieszę tą reklamówkę z wodą na gałęzi. Przedziurawię ją jeszcze, naleję szamponu i wezmę prysznic na dworze.
Co on tam robi? Ha, ale ładnie pachniesz. Proszę, zdrówko. Hej, idziemy do wody? Czekaj. Nie możemy zostawić rzeczy bez nadzoru. Ktoś może nas okraść.
Masz rację, lepiej dmuchać na zimne.
Portfel jest. Pieniądze też.
Tylko co mamy robić?
Czekaj, chyba mam pomysł. Patrz, tą część można ściągnąć. Wystarczy więc zwinąć banknoty, włożyć je do środka i szczelnie zamknąć. Widzisz? Mogę nawet czesać włosy.
Ej, moje też! Patrz, jaki śliczny piesek!
No hej, słodziaku, rozczesać ci futerko? Ale z ciebie dobry piesek. Przyjemnie, prawda? Patrz na tą sierść. Nikt się nie zorientuje, że mam tu kasę.
Fu! Tylko nie rozczesuj nią teraz swoich włosów. Fajny pomysł na skrytkę.
Chodźmy popływać.
Poszli sobie, więc mogę ich okraść. Kurka, nic tu nie ma. A tu? Ochyda, same kłaki. Spadam stąd. Ach, ale dzisiaj ładnie. To będzie wspaniały dzień. Odpocznę sobie, opalę się i poczytam książkę. Ojej, robi się tu naprawdę gorąco. Selfie i przekąski. Uch, ale upał. Mam teraz ochotę na coś słodkiego.
O nie! Cała się roztopiła! O, a Sprite jest gorący jak herbata! Ech, myślałem, że to będzie udany dzień, ale może uda mi się go naprawić. Okej, wezmę ten pojemnik i wyłożę go folią. Ale nie byle jaką. To folia izolacyjna utrzymuje ciepło i zimno też. Dobra, pojemnik gotowy. Teraz pora na gąbkę. Włożyłem ją do woreczka i wlewam do niego wodę. Zamykam i wkładam do zamrażarki. Teraz trzeba trochę poczekać. Gotowe! Włożę ją do pojemnika razem z innymi. Ciekawa ta książka. Ale wciąż jest upał. Muszę się napić. Ach, co za orzeźwienie! Jestem genialny.
Ale piękny park. Cieszę się, że wyszłam na spacer. Co to było? Kurczę, pobrudziłam sobie ciuchy lodami. Co? I usiadłam na gumę? Ach! No nic, muszę się przebrać. Jest tu jakaś przebieralnia? Oczywiście, że nie. Trzeba się więc przebrać tutaj. Oby mnie nikt nie zobaczył. Założę jedną nogawkę i przełożę tędy na drugą nogę. Zakładam i już. Mam na sobie czyste spodenki, czyli mogę zdjąć te poplamione. Okej, sytuacja uratowana.
Wolicie spędzać czas na plaży czy przy basenie? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.